Instytucja certyfikująca to jest ten podmiot, który w systemie nadaje kwalifikacje, tak? Czyli może prowadzić walidację, wydawać certyfikaty i tak naprawdę możliwość zostania instytucją certyfikującą, można powiedzieć, że jest dosyć szeroko otwarta, ponieważ wystarczy, żeby ktoś był podmiotem prowadzącym działalność gospodarczą, spełniał te wszystkie warunki takie merytoryczne, zapewnił, że po prostu spełnia wymogi i takie uprawnienia może dostać do certyfikowania kwalifikacji wolnorynkowej. W przypadku sektorowej, bo to taka druga, o której my mówimy, musi to być podmiot, który prowadzi zorganizowaną działalność w branży o zasięgu ogólnopolskim. Przygotowanie się do walidacji nie jest wcale takim prostym zadaniem, tak? Dlatego jako Instytut Badań Edukacyjnych też oferujemy wsparcie. W tym zakresie są i różnego rodzaju poradniki, publikacje, publikujemy też podcasty, ale też, to chyba warto podkreślić, mamy takie wsparcie bezpośrednie, właśnie świadczone bezpośrednio przez mój zespół. Można do nas napisać, skonsultować materiały, zadać potrzebne pytania, ale też umówić się z nami na spotkania robocze po to, żeby wspólnie po prostu nad walidacją popracować.